Owocowe czwartki.
Owocowe czwartki.
Czy to był open space? Tutaj masz pomieszczenie socjalne. Ekspres, pracownicy mają kawę do woli. W sobie będzie się ciężko przyzwyczaić, były wojskowy w korporacji, gdzie mamy miłą atmosferę. Choćby owocowe czwartki. Jeden dzień w tygodniu, kiedy masz do woli owoców, jesz ile chcesz za darmo, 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 darmo.
Przecież wiadomo, że nie za darmo. Pewnie mam potem ucięte z pensji.
<laughs> Nie, całkiem za darmo, jesz ile chcesz.
Dobra, jasne, to pewnie technika manipulacyjna, żeby zmiękczyć pracownika i naciągnąć go na robienie dodatkowej pracy.
<laughs> Sam nie mogłem w to uwierzyć. Tutaj firma dba o pracownika. Możesz jeść ile chcesz, całkiem za darmo. Częstuj się.
Gadaj. O co chodzi z owocami? Gdzie jest haczyk?
Dobra. Tak naprawdę owoce mają odwrócić swoją uwagę od faktu, że korporacja strawi twoją duszę i wypluje jako bezwartościowy trybik tej kapitalistycznej machiny, która zabierze całe twoje życie towarzyskie, zmuszając do nadgodzin, za które nikt ci nie podziękuje. I zobaczysz nawet cienia szacunku, przez co sam stracisz szacunek do siebie.
I tylko tyle? Za darmowe banany?
Za...